Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to jest Robocraft. Robocraft, czyli robienie robotów. No i tyle. Moi drodzy, chciałbym wam pokazać tą grę, dlatego że grałem w nią na live i przed chwilą się zastanawiałem, co tu by jeszcze nagrać, co nie jest darmową grą online flashową, bo to akurat jest darmowa gra, <clears throat> ale nie jest flashowa i jest całkiem niezła. Dźwięk mamy dobrze ustawiony, myślę. O co chodzi w tej grze? O budowanie robotów i rozwalanie nimi swoich przeciwników. Jest to fajne do momentu. Zaraz wam wytłumaczę czemu. Po pierwsze, może powiemy coś o moim robocie. To jest robot dwukołowy, czyli motor właściwie, motocykl z działkami takimi, które tak bardzo szybko strzelają, tak? Są jeszcze roboty, które są snajperskie, one z takich raili walą. Są roboty latające. Są takie właśnie, które zrzucają takie coś, co ten przed chwilą na mnie zrzucił, czyli jakby to nazwać, no wiecie, takimi kulkami strzelają. Nie taki moździerz, może takie działa mają, wiecie. Strasznie mocny ten coś. Na czym cała gra polega? Na tym, że za każdą wygraną bitwę dostajemy jakieś tam punkty, tak? I te punkty możemy wygrać na dodatkowe części do swoich robotów. Oczywiście te... O ty skubańcu. Dobra, udało mi się, zniszczyłem go. Oczywiście te części są, jak to w takich grach bywa, dość drogie, dlatego trzeba długo na nie zbierać. No ale później możemy sobie za to złożyć robota. Co mi się podoba w tej grze? Można naprawdę jest sporo możliwości zbudowania robotów. To nie jest tak, że jest jeden jakiś tam super optymalnie najlepszy robot. Mój na przykład całkiem nieźle się sprawdza, chociaż ludzie mówią, o po co ci tyle działek i tak 3 naraz strzelają podobno w tej klasy działka, 3 jednocześnie mogą strzelać jakby, a reszta czeka na swój strzał. Ale jeśli przeciwnik mocno mnie uszkodzi i rozwali mi kilka działek, to zawsze mam po prostu jakiś zapas, tak? To mi pomaga. Oczywiście każdy z tych pojazdów ma jakiś koszt, tak? Powiedzmy, że ten koszt wynosi 1000 i ja jeśli teraz na przykład jedno działko będzie kosztować 100, to mogę takich działek wsadzić 10 i nie będę miał kół. No trochę głupie, dlatego trzeba trochę wydać na kostki, trochę na działka. What? Co to było? Koleś jak gwiazdy śmierci zbudował. Widzicie, różne są możliwości, naprawdę. Ten koleś przed chwilą klocek zbudował zwykły. Aha, jeszcze możliwości wygrania są takie, albo zniszczymy wszystkich przeciwników, albo... Czekajcie, bo on się gdzieś tu schował. Gdzie on się schował? Albo zniszczymy wszystkich przeciwników, albo przejmiemy ich bazę. My aktualnie przejmujemy ich bazę i jeszcze jeden przeciwnik został, więc właściwie Na dwóch polach zwyciężyliśmy. Czasem może być dużo zostać przeciwników, a my im przechwycimy bazę. A czasem można po prostu szybko zabić wszystkich przeciwników. Nieważne teraz, co chciałem powiedzieć o tym koszcie, tak? Spójrzmy teraz na mój pojazd. Ok, dostaliśmy punkty. O, jakiś bonus za pierwsze zwycięstwo chyba danego dnia. To coś nowego wprowadzili. Co wam chciałem powiedzieć? Po lewej u góry ekranu widzicie mój level 30 i CPU. CPU przychodzi mi chyba z levelem, jeśli się nie myślę. To jest ilość, każda kostka kosztuje określoną ilość tego jakby CPU, tak? Ta na przykład CPU 1 kosztuje, a ta już kosztuje też 1, ale czekajcie, ale są, o, dobra. Ale na przykład działko, o, tu sprawdźmy, bo tu mam działka ten. Takie działko kosztuje CPU 16, a to samo zwykle prostsze kosztuje 14, czyli im lepsze działko, tym drożej kosztuje. Tą pulę mamy ograniczoną. Jeśli ją do końca wykorzystamy, to podnosi nam, tu jeszcze pokażę, na dole macie tiery. Tutaj na dole, gdzie myszką pokazuję, zobaczcie sobie, macie tiery. Jestem na końcu drugiego tiera. I jeśli teraz, a korzystam tylko z 400 iluś tam CPU, jak widać po lewej góry, z 485 na 743. Jeśli wykorzystałbym 743 CPU, to automatycznie trafiłbym gdzieś w środek tiera trzeciego i walczyłbym z trudniejszymi przeciwnikami. Dlatego ja się jakby utrzymuję na tej górze drugiego, żeby sobie tu fajnie pozabijać i żeby mieć przyjemną grę, a nie ginąć, bo jak wskoczę do trzeciego tiera, to automatycznie będzie o wiele trudniej mi zabijać przeciwników i co ja wam tu pokażę, po prostu będę ginąć non-stop. Ale tak właściwie nie o to tutaj chodzi, bo problem tej gry polega na tym, moim zdaniem, czekajcie, bo ten koleś się pewnie wrąbuje, no to on jeździć potrafi czy nie. Problem tej gry polega na tym, że jedyne co przychodzi z wyższym tierem, jakby jak mamy jakby lepsze statki, bo możemy ulepszyć kostkę, możemy mieć lepsze działko, lepszą kostkę i tak dalej, to jedyne co przychodzi to, że ta kostka jest lepsza, bo ona ani nie będzie nas bardziej bronić, ponieważ przeciwnik w tym samym momencie, kiedy my mamy lepszą kostkę, ma lepszą broń, tak? Czyli to się wyrównuje. Ani gra nie staje się ciekawsza z wyższym tierem, bo wcale nie mamy jakichś innych rodzajów kostek. Mamy dokładnie te same rodzaje kostek, które mieliśmy, tylko mocniejsze. I to powoduje, moim zdaniem, że nagle okazuje się, że pod koniec pierwszego tiera mamy dokładnie taką samą zabawę jak pod koniec drugiego, czy pod koniec trzeciego, czy pod koniec czwartego. Rozumiecie? Walka trwa tyle samo, nasze strzały procentowo zadają tyle samo przeciwnikom i tak dalej, i tak dalej. I jakby to, mój początkowy zachwyt nad tą grą był całkiem spory, ale nagle okazało się, jak zacząłem te punkty zdobywać, że właściwie jedyne co ja robię, to gram w nią, żeby zdobyć punkty, żeby ulepszyć sobie pojazd, który będzie dokładnie taki sam jak wcześniej w poprzednim tierze, tylko Tylko no nic, to będzie dokładnie taki sam, tylko jakby może moja broń nie będzie robiła 10 damage'u, tylko 100, ale znowuż mój przeciwnik będzie miał klocek, który nie ma 10 hapsów, tylko 100 hapsów, więc bez różnicy, bez różnicy. Jest to jakby najprostszy sposób dla deweloperów tej gry, żeby ludzie, wiecie, nabijali te punkty i nie, najprostszy sposób, żeby nie psuć, nie mieć kombinowania z balansem, tak na pierwszym, na drugim, na trzecim, na czwartym tierze. Oni nic nie muszą kombinować z poszczególnymi tierami. Zmieniają tylko, że kostki mają mieć o 10% więcej hapsów i na wszystkich tierach to się zmienia i praktycznie gra się w ogóle nie zmienia i co powoduje, że no jakby levelowanie w tej grze moim zdaniem jest kompletnym bezsensem. Nie mam po co w ogóle robić trzeciego tiera, czy czwartego, czy dziesiątego, bo zabawę mam tą samą i na początkowych, i na ostatnich. Jedyna różnica może być taka, że tam będą lepsi gracze, tak? Znów żeśmy wygrali. Dobra, jeszcze raz sobie, bo będę bitwy robił, bo nie mam co wam mam. Bitwy będę wam pokazywał i tyle. Mogą być lepsi gracze, prawda, na jakimś tam 10. tierze, ale patrzcie, na 10. tierze jest 3 graczy aktualnie, czy 4. Ich najprawdopodobniej wrzuca czasem do walki z innymi tierami. No bo przecież, a nie, więcej, robots ready, players in lobby, okej. Oni chyba długo na mecz czekają. W tym moim tierze jest tak, jakby na górze drugiego tiera jest tak, że często z trzeciego tiera jeszcze dochodzą przeciwnicy. Ale to się wyrównuje, oni to chyba właśnie się tymi punktami, patrzcie. Widzicie, są nierówne teamy, ale oni mają na przykład kolesia z pierwszego tiera, tak? I więcej z drugiego, a my mamy więcej z trzeciego. Oni mają 4 z trzeciego, a my mamy 6 z trzeciego. Bardzo możliwe, że system jest taki, że podlicza te CPU, i żeby drużyna miała wyrównany, wiecie, poziom CPU i tyle. Dobra. Myślę, że co jeszcze może być ciekawe? Zrobienie jakichś śmiesznych robotów, wiecie, typu latające jedno działko, bardzo szybko na przykład latające, albo właśnie taki jeżdżący bardzo szybki, że się go nie będzie dało zestrzelić. Nie wiem, jakiś żółwia, że będzie miał milion kostek wokół siebie i nie będzie się go dało kompletnie rozwalić. Chociaż to jest utrudnione, bo jak się chociaż nie, no kostki są tanie, można dużo kostek różnych śmiesznych układać. Bo bałem się przez chwilę, że może być tak, że nie dam rady. Dobra. No i co? Wieś tutaj.
Oni mają takie kostki, które strzały odbijają, wiecie? To jest nowość wprowadzona do tej gry. Sorry, musiałem trochę przerwałem mówienie. Bo się musiałem skupić na tym, co się tutaj dzieje. Rozwalili mi wszystkie koła, co powoduje, że właściwie jestem teraz stacjonarną wieżą. Ale to nic, bo mogę, widzicie, do tego mogę strzelać na przykład. No nie trafię go, chyba trochę do przodu muszę. On szybko lata strasznie. Dobry jest, bo szybko lata. No, dobra, nie strzelam już, moi drodzy. O, dobra. Całego robota nam zniszczyli, ale to nic. Możemy wyjść... Możemy spectate robić albo wyjść. To był chyba ten, który nas zabił. O, ale świetny ma ten pojazd, wiecie, bardzo ładnie wyglądał. Pierwszy raz spotkałem się z tak ładnym pojazdem. Tu jest jakiś nasz kolega, ten to już w ogóle ma, nie wiem co z niego zostało, ten nie ma działek, <clears throat> temu koła zostały. No jest problem, tam tych strasznie dużo naszych trzech zostało. No wychodzę już z tej gry, zagramy sobie kolejny, no raz na, wiesz, wiecie, raz na wozie, raz pod wozem. I tym razem przegraliśmy. No, ale robot nam się na szczęście naprawił. I do bitwy. Nie będę tu raczej budował robota, modyfikował go, bo nie to wam chciałem pokazać, tylko tą jakby strzelaninkę samą bitwy. Gra jest dostępna na Steamie za darmo zupełnie, zupełnie za darmo, zupełnie za free, więc można ją sobie pobrać. 150 MB chyba zajmuje. Albo to inna. Nie, to chyba ta zajmuje 150. No i mówię, jak się ktoś lubi bawić w takie budowanie, ja na początku sobie pomyślałem, ale zajebiście sobie pobuduję, ale później trochę mnie entuzjazm odszedł, mój entuzjazm po prostu, bo tak jak mówię, myślałem, że będzie to bardziej skomplikowane, chociaż tylko jeden taki pojazd zrobiłem i na razie się go trzymam, mógłbym kombinować z innymi, ale wydaje mi się, że mój jest najlepszy na świecie, dlatego nie chcę kombinować, ale kostki bym mu powymieniał. Jakieś działko zlikwidował, wymienił kostki na lepsze. Na pewno by to dało radę. Nie wiem, co ten po lewej robi, co to w ogóle jest za... Nie wiem, co to w ogóle za konstrukcja jakaś dziwna. Ale dostał. No ładnie. Temu najpierw zniszczymy działek trochę, wiecie. Tego to w ogóle żeśmy zniszczyli od razu. Ktoś chyba zapomniał. Ojoj, nie mamy koła. No, ten to samo. Strasznie miętkie te pojazdy robią, wiecie? I one po prostu dostają kilka strzałów i padają.
Ten zaraz działek nie będzie miał. Niech się tu nawet nie zbliżają do mnie, oni już nie chcą podjeżdżać. Każdy z nich dostał ostro. No ale ja znów stoję, znów mi kółka rozwali. To jest problem. Możliwe, że na te kółka bym sobie dał taką tarczę odbijającą strzały. To by było fajne całkiem. No i niestety nasz team najprawdopodobniej wygrał, bo tylko jeden przeciwnik zginął. Znaczy jeden z naszych sojuszników zginął tylko, a prawie wszyscy przeciwnicy, więc byśmy to wygrali. Ja wolę się wysadzić oczywiście i szybciej skończyć, żeby jeszcze jeden meczyk rozegrać. Widzę, że wprowadzili w ostatnim patchu jakąś zmianę, że nawet jeśli właśnie stoimy bez kół czy coś, to 25% naszego statku jest dodatkowo uszkodzone przy wyjściu z gry. Wcześniej było tak, że po prostu się wychodziło i statek nam się nie rozpadał. No. Co to jest? Nie wiem, o co chodzi z tymi tarczami, że oni mają takie jedynki przy tym. Tam ci też mają jakieś jedynki. W ogóle strasznie dużo mnie wrzuciło teraz znów w tier trzeci. To jest... I pewnie dlatego koła mi się rozpadają. Póki byłem w tierze drugim, no to nie mieli takich mocnych dział, żeby mi te koła tak szybko porozwalać. Teraz widzę, że będąc z tym tierem trzecim, no to oni kilka strzałów we mnie i praktycznie moje koła... Fuck, to było we mnie czy ode mnie, bo nie wiem. Wszyscy tych tarcz używają, ciekawe jak to działa. Chyba w ogóle kompletnie odbija strzały może, czy coś, nie wiem. Albo jakiś damage odbija. O, fuck, zostaliśmy. Dobra, chowamy się. Nie lubię tej planszy. Jest taka mniejsza czerwona pustynna plansza, w której można na blisko bardziej bić się. I ja to wolę, bo moje bronie są jednak na bliski dystans, nie na daleki. No i co? Znów mi koło rozwalili. No nie mogę z typów po prostu. Dobra, tego latającego na tym się skupmy. Dobra, dostaję. No niestety, niestety, powiem wam, że... Znaczy, nie do końca mnie rozwalili jeszcze, bo ja na jednym kole mogę trochę pojechać, ale jest to utrudnione, patrzcie. Jakieś takie dziwne wygibasy muszę robić, ale trochę jadę, nie? Jak się przewrócę na górę, to już nie pojadę na pewno. Nie, udało się. <laughs> Najlepiej po prostu mój pojazd niezniszczalny są. Bum, jestem królem świata.
Teraz. No nie mam gdzie podjechać. O! Wiecie, to czasem jeden strzał wystarczy, żeby mu jakąś kostkę oderwać ważną. No i niestety. Tutaj jeden strzał wystarczył dodatkowy, żeby mnie zniszczyć. Aha, całkiem odporny, patrzcie, jakie ma skrzydła. Nie, on sobie tak lata nad mapą i strzela do wszystkich na dole. Całkiem pomysłowe. Ten to samo robi. Oni mają po prostu działka na dole, to są takie bombowce bardziej. Utrzymują się bardzo wysoko i starają się kogoś na dole postrzelić. No ale w pewnym momencie tracą jakieś ważne części, na przykład skrzydła. No i się do niczego już nie nadają. Takich dużo widziałem, ale nigdy nie widziałem chyba samolotu, który latałby i do innych samolotów strzelał. Wiecie, taki anti-air, przeciwlotniczy, nie? Czegoś takiego nie widziałem. Okej, moi drodzy, wychodzimy z tej gry i jednocześnie kończymy to nagranie. Nie wiem, czy gra wam się podoba, czy nie. Jak wam się nie podoba, to olejcie ją. A jak wam się podoba, to tak jak mówię, za darmo zupełnie na Steamie. Musicie wpisać Robocraft i wam tą grę znajdzie. Możecie sobie ją pobrać, zainstalować, zobaczyć, jak wam budowa idzie. I muszę powiedzieć, jest to całkiem przyjemne. Mamy też garaż, nie wiem, pod G i tu możemy mieć kilka statków naszych, tak? Możemy też kupić dodatkowe miejsce. Tu są takie standardowe statki, które dostałem na starcie. Jeszcze nic z nimi nie robiłem. Jest też latający. A to jest oczywiście mój główny statek. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć!